Marzenia mogą stanowić urodę życia. Mogą sprawić, że nierealne może stać się możliwe. O czym marzysz?
Skrzydlate konie moich marzeń przeleciały galopem. Została tylko pusta łąka i ślady kopyt na zdeptanej trawie. Dzikie rumaki, poczekajcie trochę, nie odlatujcie na skrzydłach wyobraźni.
Gdy noc nad getto spadła, gasła Warszawa za drutem. Gwiazdy na kantach wisiały, księżyc zamykał się znów. On mówił dzieciom bajki na własnym sercu rozsnute. O łąkach, o lasach polskich, o ciszy swawolnych snów. A kiedy dzieci zasnęły, przez sen zrywając się w dreszczach, on patrzył martwo przez okno, stary, zmęczony do łez.
Podlewam kwiaty. Biedne rośliny sierocińca. Żydowskiego sierocińca. Ziemia zniecona odetchnęła. Przyglądał się mojej pracy wartownik. Czy go drażni? Czy rozrzewnia ta moja pokojowa o 6 rano czynność? Stoi i patrzy. Nogi szeroko rozstawił. Nie wiem, jak czuje się żołnierz armii zwycięskiej. Nikomu nie życzę źle. Nie umiem. Nie wiem, jak to się robi. Podlewam kwiaty. Moja łsina w oknie. To taki dobry cel. Ma karabin. Dlaczego stoi i patrzy spokojnie? Nie ma rozkazu. A może był za cywila nauczycielem na wsi? Może rejentem? Zamiataczem ulic w Lipsku? Kelnerem w Kolonii? Co by zrobił, gdybym mu kiwnął głową? Przyjaźnie ręką pozdrowił? A może on nawet nie wie, że jest tak, jak jest. Mógł przyjechać wczoraj, dopiero z daleka.
Zapytała mnie kiedyś pięcioletnia dziewczynka, co to jest szczęście? Odpowiedziałem, no wiesz, to góry i doliny, to co jest i czego nie ma. Nasze miejsce na ziemi. Patrzyła na mnie rozwartymi oczyma. Chciałem coś jeszcze powiedzieć, ale ona dała mi czterolistną kończynę.
Doktorze, kim ja jestem?
Wiesz, Helciu, ty jesteś człowiekiem.
Jestem człowiekiem?
No tak, przecież nie pieskiem.
Jestem człowiekiem, jestem Helcia, jestem dziewczynka, jestem Polka, jestem córeczka mamusi, jestem warszawianka. Jak ja dużo jestem? Mam mamusię, tatusia, babcię, dwie babcie, dziedziusia, sukienkę, rączki, lalkę, stolik, kochanka, fartuszek, a czy ja mam pana?
Andziu, co to hałas za plecami?
Doktorze, weźmy wniosek.
Co się stało z twoim ząbkiem? Dam ci 3 pieniążki, bo ząbek ma 3 korzonki. Trzeba go zasadzić i podlewać, aby urósł drugi.
A ja dostanę 3 cukierki? W tym tygodniu nie kląłem, nie plułem na kolegów, nie szarpałem salki za warkoczyk.
A kto pani niestety odmówił przyniesienia krewet ze składziku? Kto nasypał kucharce soli do kompotu? Częstuj się, częstuj się. Posmakuj. To najpiękniejszy smak. Smak dzieciństwa, smak czystości, smak dobrych, niezniszczalnych marzeń. Cytrynowy zdaje się.
Nie, panie doktorze, pomarańczowy.
Wspaniale. Pomarańczowy jak złoto, jak twoje złote uczynki. Dlaczego jeszcze nie śpisz?
Noc taka jasna, że trudno zasnąć. Proszę, opowiedz mi bajkę.
Był sobie król, był sobie raz.
Tak wiele bajek się zaczyna.
Gdzieś z nimi odszedł dzieciństwa czas.
Dziś bajek mam za mało.
Niech nasz stary doktor łaskawie wybaczy, że dzisiaj tu przemówię do naszych słuchaczy, bohaterowie jego książek dla młodzieży. Jemu się odpoczynek wygodny należy. Ale, ale, kogo tutaj widzimy?
Jestem król Maciuś I, który w przepięknym kraju nieco na rubieży szarej rzeczywistości ideały szerzy. Chciałem ja dać każdemu w tym moim kraiku możliwość spełnienia życzeń. Zgłoszono bez liku różnych, przeróżnych życzeń. Wnioski się piętrzyły, aby spełnić życzenia, wytężały siły.
Królu Maciusiu, czasami chce się zreformować świat, by równe prawa, równe rządy objęły wszystkie ziemi lądy.
Poszedł Maciek, a tu już inna postać przemawiać gotowa. Dziwny jakiś strój na niej, pewnie bajka nowa.
Ja jestem Kajtuś Czarodziej. Powołał mnie do życia stary doktor Janusz, bym pedagogicznego wypełnienie planu wspomagał swą różdżką. Przyjmę każde zlecenie, wnet was zaczaruję. Kto klnie, kto mówi kurde lub kto zawiadomia, machnę różdżką, po sprawie. Będziecie jak trusie, nie radzę z czarodziejem zadzierać Kajtusiu.
Kajtek sobie poszedł, narobił tu wiatru. Chyba poszedł do szkoły, do swego teatru, podpowiadać, jak zagrać scenkę o doktorze. A propos, doktor Korczak, kiedy był w humorze, lubił się zakładać zwykle o cukierki, który z chłopców wytrwa w życzeniu wielkim i nie będzie przez tydzień bujek wszczynał. No i zakład przegrywał. Taki bowiem finał cieszył bardzo doktora. Cukierki odliczał i uśmiech mu pogodny nie schodził z oblicza.
A ja jestem Jack mały, tego gazem mi głowa. To ten właśnie, co w szkole prawie zbankrutował.
Jestem Władek ze Sławy, doktora Janusza. Wiodłem lichą egzystencję, aż raz połykacza książek poznałem. Na imię miał Olek i to właśnie zmieniło mą dolę.
Nazywam się Pasterek. To ja. Wymyśliłem sposób na wściekliznę. Medal za to dostałem na ozdobnej wstążce, a potem doktor Korczak opisał mnie w książce.
Którędy do sławy, czy drogą pod górę to zło, czy wiatr? Którędy do sławy i jak ją zrozumieć, kto prawdę zna? Którędy do sławy, czy trzeba iść razem, czy każdy sam? Każdy sam, którędy do sławy, którędy do sławy, jak iść, aby trafić tam? Ojej, wy jeszcze nie śpicie? Przeszkadzacie doktorowi. Gdyby wiara twa była wielka jak gorczycy ziarno, te słowa mówi ci Pan. Gdyby wiara twa była wielka jak gorczycy ziarno, te słowa mówi ci Pan. I z taką wiarą rzekłbyś do góry, przesuń się, przesuń się. I z taką wiarą rzekłbyś do góry, przesuń się, przesuń się. A góra ta przesunie się, przesunie się, przesunie się. A góra ta przesunie się, przesunie się, przesunie się. I z taką wiarą rzekłbyś do góry, przesuń się, przesuń się. I z taką wiarą rzekłbyś do góry, przesuń się, przesuń się.
Dzieci, idziemy na wycieczkę.
Tam będzie niebo niebieskie i las naokoło. I nikt nie będzie strzelał. I bać się nie trzeba. I nikt nie będzie głodny. Będzie dosyć chleba. Weźcie się za ręce, ustawcie się w pary, bo się będą gniewali panowie żandarmi. Rybkę weźcie do środka, żeby nie płakała. Opiekujcie się rybką, ona jeszcze mała. Jedziemy na wieś zieloną, więc czemu masz minę strapioną? Niech dzieci większe wezmą za rączki mniejsze.
Niech pani patrzy, idzie pochód. Stary, mały przygarbiony człowiek ze szpakowatą bródką.
Dalej zielony sztandar, dalej dzieci.
Pyta pani, dokąd idą? Nie wrócą, nie mogą wrócić. To martwy pochód, to nie żadne zjawy. To dusze dzieci zdanych na zagładę. Niech pani nie krzyczy, że nie tędy droga, bo ta droga ich drogą wyznaczoną.
Niech pani nie zawraca ich z drogi. Nie zawrócą, nie mogą. Niech pani nie płacze, niech pani popatrzy, o tam, to jest doktor warszawski.
Tak, proszę pani, ma gwiazdkę na ramieniu. Wyrok czarnych.
Ale to najjaśniej świecąca, najbardziej dumna z gwiazd.
Niech pani milczy, niech nisko czoło schyli przed tą gwiazdą.